Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić kilka różnic funkcjonalności AutoCADa w pełnej wersji względem jego uboższej wersji LT. Jedną z takich różnic niewidocznych na pierwszy rzut oka jest obecność wiązań geometrycznych oraz wymiarów parametrycznych. Odpowiednie polecenia znajdują się w zakładce parametryczne. I tak przykładowo możemy skorzystać z wiązań równoległości, prostopadłości, symetryczności, styczności czy koncentryczności. Postaram się Państwu przedstawić działanie kilku z nich na kilku prostych rysunkach. Korzystanie z wiązań geometrycznych pozwala znacznie ułatwić pracę oraz przyspieszyć proces powstawania rysunków, ponieważ nie musimy się skupiać na jakichś poprawkach, gdzie coś nie zostało do czegoś dociągnięte, bądź coś jest nierówne. Tutaj mamy stuprocentową pewność, że wszystko jest tak, jak sobie tego życzyliśmy. I przykładowo, jeśli tutaj byśmy chcieli uzyskać kąt prosty, wystarczy skorzystać z rozwiązania prostopadłości. Najpierw wybieramy obiekt, do którego chcemy się odnieść, następnie element, który ma być do niego dopasowany. I tutaj uzyskujemy kąt prosty w bardzo prosty sposób. Jeśli byśmy chcieli, aby ta linia była równoległa do niej i znajdowała się na odpowiednim poziomie, wystarczy użyć wiązania współliniowości. Zaznaczamy ponownie pierwszy obiekt, który ma być naszą bazą, następnie drugi, który chcemy dopasować. I już Państwo widzą, że znajdują się one na tym samym poziomie i są do siebie równoległe. Teraz, gdy przesuwamy te obiekty, to druga linia również się przemieszcza i zostaje na tym samym poziomie co ta pierwsza. Jeśli chodzi o okręgi, to tutaj możemy skorzystać z wiązania koncentryczności. Znowu wybieramy element bazowy, następnie ten, który chcemy dopasować i teraz mamy stuprocentową pewność, że obydwa obiekty mają wspólny środek. Możemy jeszcze tutaj skorzystać z wiązania styczności i dopasować do siebie te obiekty. Tak jak wspomniałem wcześniej, opcja wiązań geometrycznych oraz wymiarów parametrycznych występuje wyłącznie w wersji pełnej. W AutoCADzie LT niestety tego nie uświadczymy. Tutaj wczytałem mój wcześniejszy rysunek i w AutoCADzie LT jedyne, co mogę zrobić z wiązaniami, to podejrzeć, jakie są oraz je skasować. Nie mogę nic z nimi zrobić, w żaden sposób ich edytować czy stworzyć na nowo.
Chciałbym teraz przejść do przedstawienia Państwu wymiarów parametrycznych. Jest to kolejna z opcji niedostępna w AutoCADzie LT. Aby z niej skorzystać, należy z zakładki parametryczne wybrać wymiar liniowy, zaznaczyć obiekt, który chcemy zmierzyć, wybierając pierwszy i końcowy punkt. I dzięki temu uzyskujemy funkcję D1 równy wymiarowi. Gdybyśmy w ten sposób zmierzyli wymiar w AutoCADzie LT, uzyskalibyśmy jedynie tekst, który jest po prostu etykietą, z którym nic więcej nie możemy zrobić. Dzięki wymiarom parametrycznym możemy na bieżąco w czasie rzeczywistym edytować wymiary naszych rysunków.